Przeczytam dzisiaj Psalm 46. Posłuchaj. Bóg jest dla nas ucieczką i mocą. Łatwo znaleźć u niego pomoc w trudnościach. Przez to się nie boimy, choćby waliła się ziemia i góry zapadały w otchłań morza. Niech wody jego burzą się i kipią. Niech góry się chwieją pod jego naporem. Pan zastępów jest z nami. Bóg Jakuba jest dla nas ochroną. Od nogi rzeki rozweselają miasto Boże, uświęcony przybytek najwyższego. Bóg jest w jego wnętrzu, więc się nie zachwieje. Bóg mu pomoże o brzasku poranka. Zaszamrały narody, zburzyły się królestwa. Głos jego zagrzmiał, rozpłynęła się ziemia. Pan zastępów jest z nami. Bóg Jakuba jest dla nas obroną. Przyjdźcie, zobaczcie dzieła Pana, dzieła zdumiewające, których dokonuje na ziemi. On uśmierza wojny, aż po krańce ziemi. On kruszy łuki i łamie włócznie. Tarcze pali w ogniu. Zatrzymajcie się i wiedzcie, że ja jestem Bogiem, jestem ponad narodami, jestem ponad ziemią. Pan zastępów jest z nami, Bóg Jakuba jest naszą obroną. Te słowa Bóg Jakuba jest naszą obroną w tym psalmie e, powtarzają się trzykrotnie. Kiedyś słyszałam od pewnego księdza takie słowa, że e, kiedy Bóg mówi albowiem, albowiem, albo po prostu, Dwa razy używa tego samego słowa, to oznacza to, że Bóg chce coś podkreślić, że chce podkreślić treść, którą wypowiada. I to dotyczyło tych albowym albowiem, tych właśnie słów. A tutaj mamy trzykrotnie powtórzone, że Bóg Jakuba jest dla nas obroną. Wydaje mi się, a w zasadzie mam pewność, że Bóg bardzo mocno chce przekonać moje serce przez te słowa, że to On jest moim obrońcą, że On mnie chroni, że każdego dnia jest ze mną, że mm, kiedy ja się budzę, to On jest już ze mną. Zresztą tutaj ten e, szósty werset o tym mówi. Bóg mu pomoże o brzasku poranka. Czyli kiedy ja się budzę, to wiem, że Bóg jest już przy mnie, że Bóg jest moim obrońcą, że Bóg mnie prowadzi. Że Bóg mnie naprawdę ochrania, troszczy się o moje życie. W innym fragmencie Słowa Bożego jest napisane, że łaska Boża odnawia się każdego dnia, każdego ranka, czyli że każdego ranka, każdego dnia mamy jakby nowy pakiet Bożej łaski, czyli to, czego potrzebujemy, Pan Bóg nam daje w danym konkretnym dniu. Więc dzisiaj. Chcę Cię tym filmem po prostu zachęcić do czytania słowa, słowa Bożego. Może już czytasz, może jest Ci trudno zrozumieć, może zacząłeś, zaczęłaś od Starego Testamentu i trudno Ci zrozumieć ten język. Dlatego też zachęcam, żeby czytać od psalmów albo od Nowego Testamentu. Nie jest to, wiecie, żaden grzech, żaden, żadne zło. To nie jest tak, że jak zaczniesz w środku czy gdzieś tam w drugiej połowie książki, to nic nie zrozumiesz, albo stracisz sens. Nie, ponieważ Nowy Testament jest wypełnieniem tego, co było zapowiedziane w Starym. A psalmy pomagają nam zrozumieć to, że ci, którzy żyli przed nami, którzy się modlili, doświadczali takich samych problemów i trudno, trudności, jakich my doświadczamy w naszej codzienności, tu i teraz. E, jeśli my nie umiemy się modlić, nie wiemy jakich słów używać wobec Pana Boga i znamy być może tylko takie modlitwy, które są stałe, które są już gotowe, e, które mają jakieś swoje formuły, typu czy nasz zdrowaś Mariu, twoją obronę, e, czy modlitwa do Anioła Stróża, e, które oczywiście są wspaniałe i nie są złe, ale kiedy chcemy modlić się swoimi słowami, a nie za bardzo wiemy, jakie słowa dobrać, to czytając psalmy, możemy zobaczyć, jak czuli się ludzie, którzy żyli przed nami, czego doświadczali, możemy zobaczyć również to, że oni doświadczali naprawdę tego samego, co my teraz doświadczamy, i możemy wziąć te słowa jako, jako taką inspirację, jako taką ściągę. Możemy również w modlitwie użyć tych słów, i tymi słowami możemy modlić się do Boga, ponieważ za nimi. Pójdą kolejne słowa, które z nas wypłyną na tej modlitwie, ponieważ wiemy, że mamy Ducha Świętego, który nas w tej modlitwie poprowadzi. Także, także zapraszam Was do czytania Słowa Bożego, bo dzięki temu będzie nam nie tylko lepiej zrozumieć Pana Boga, Jego miłość do nas, Jego plany wobec nas, no ale też nas samych, po prostu. Powodzenia.